Przyszedł taki zestaw biwakowy. Prysznic pod namiot czy jakąś inną akcję. I tak, ma być czterometrowy kabel elektryczny z wtyczką samochodową. Przepływ to jest dziesięć litrów na minutę. Jest regulacja przepływu i dwumetrowy wąż, czyli to tutaj. A tu pewnie jest regulacja przepływu w tym miejscu. Dobrze, otwieramy. To już jest otwarte. To jest worek. Ok. W worku jest taka przywieszka. Tak. Obracalna. Ok. Sprytnie się to chowie. Jakaś uszczelka dodatkowa. Co tam jeszcze w worku może być? Taka przystawka. No i to wszystko. Jest instrukcja. W języku polskim też jest. Jest ok. No i tak. Jest pompka. Słuchawka z przepływomierzem. Tutaj, o. Aha, uszczelka będzie tutaj. Tu mamy takie zawiesie.
Mi się to gdzieś tutaj montuje i słuchawka wisi. Tyczkę samochodową. Tak. Tu jest przyłącze do słuchawki. I tu uszczelka przyjdzie. No i włącznik i wyłącznik. No i dobra. Czyli kompletne. Teraz będzie trzeba przetestować. Sprawdzić, jak to działa. Z jaką siłą woda leci. Więc teraz tego nie sprawdzę. Ale jak pójdę do samochodu, to wezmę zestaw ze sobą i razem z jakąś butelką wody i to sprawdzę, jak to działa. Hejka.